15 lutego rozpoczynamy nasz nowy kurs związany z manifestowaniem dostatku w Waszym życiu. Tam dowiecie się, jak stworzyć umysł, który poprowadzi Was do osiągnięcia tego Waszego wymarzonego życia w bogactwie i w dostatku. Ten odcinek przeznaczony jest szczególnie dla osób, które piszą czy mówią nam, że manifestują już od dłuższego czasu, a w ich świecie zewnętrznym, czyli w tym świecie materialnym, nic się nie zmienia. Niczego jeszcze nie wymanifestowali i zaczynają tracić wiarę i nadzieję, że cokolwiek jest możliwe. Zaczynają tracić wiarę w prawo, ale jest również przeznaczony dla osób, które zaczynają tą przygodę z procesem manifestowania po to właśnie, aby już od samego początku zacząć manifestować we właściwy sposób. Dziś opowiem Wam, co jest tym kluczowym elementem, który powoduje, że jedne osoby manifestują łatwo i szybko, a innym osobom idzie to opornie, czas się wydłuża, a jeszcze inne męczą się w nieskończoność. Żeby to dobrze zrozumieć, to przede wszystkim należy mieć wiedzę na temat tego, kim Ty tak naprawdę jesteś. Wy często pracujecie nad swoim self-konceptem po to, aby podbudować swoją wiarę w siebie i często właśnie ten self-koncept jest troszkę mylony z tą pewnością siebie, z poczuciem własnej wartości i z miłością do siebie. Wy często pracujecie nad self-konceptem i wybieracie afirmacje, które potwierdzają, że jesteście najlepszymi, najcudowniejszymi osobami na świecie, że jesteście kochane, że jesteście cudowne, że jesteście wyjątkowe, że jesteście seksowne, że jesteście osobami, za którymi mężczyźni szaleją. I te wszystkie afirmacje oczywiście budują wasz self-concept, budują wasz nowy obraz siebie, ale okazuje się, że nie przynoszą Wam tego upragnionego marzenia, tak? Czyli tego, na czym Wam tak najbardziej zależy, tak? Czyli najczęściej jest to SP, czyli ta konkretna osoba i to jest albo były partner, albo nowa partnerka, ale również dotyczy to czy finansów, czy życia ogólnie takiego, którego chcecie doświadczyć, tak? Dziś oczywiście nie będę się skupiała na self-koncepcie, ponieważ mamy na ten temat już nagrane filmiki i tak jak mówię, self-concept jest istotnie ważny w procesie manifestowania tych naszych pragnień. Dziś jednak zajmę się tym najważniejszym i najistotniejszym elementem tego self-konceptu, bo co to tak naprawdę znaczy self-concept, tak? Self-concept, czyli samoświadomość, czyli przede wszystkim to jest wiedza o tym, kim ty tak naprawdę jesteś, że ty jesteś właśnie tym stwórcą, ty jesteś Bogiem, ty jesteś mocą kreującą, ty jesteś tą siłą operującą, ty jesteś tą najpotężniejszą energią stwarzającą.
Jesteś nieograniczony tak naprawdę. To wiedza również o tym, że to 3D, którego doświadczacie, to jest fałszywe, to jest iluzja, tak? Czyli wiedza o tym, że ty jesteś ponad tym 3D. Z taką wiedzą, kiedy uzmysłowisz sobie, że ty jesteś ponad 3D, że ty jesteś tą mocą kreującą, tak naprawdę możesz osiągnąć wszystko, możesz mieć każde pragnienie, możesz być kimkolwiek chcesz i mieć cokolwiek chcesz. Ponieważ właśnie jesteś tym Bogiem i zaprzeczasz mocy 3D i uznajesz swoją własną moc, swoją moc kreacji. I właśnie z taką koncepcją siebie, kiedy ty uznajesz tą swoją moc, kiedy ty wiesz, kim ty jesteś, nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych. Wtedy zdajesz sobie sprawę z tego, że ty jako twórca i kreator tej rzeczywistości możesz mieć wszystko. Możesz mieć cokolwiek chcesz, możesz mieć te pieniądze, możesz mieć ten dom, możesz mieć tą pracę, możesz być sławny, możesz być bogaty, możesz być osobą, którą chcesz być, możesz wieść życie, o jakim zawsze marzyłeś. Niezależnie od tego, jak wygląda na ten moment twoja obecna sytuacja, niezależnie od tego, kim ty teraz jesteś, niezależnie od tego, jak wyglądasz i co masz, możesz wyglądać jak chcesz. Wcale nie musisz wyglądać jak Marilyn Monroe, żeby mieć cudowne związki. Możesz wyglądać jak Quasimodo, a kobiety za tobą będą szaleć. Po prostu ty z taką świadomością, że jesteś twórcą i kreatorem swojej rzeczywistości, możesz mieć wszystko, ponieważ ty jesteś wtedy ponad logiką i ponad tym wyimaginowanym światem zewnętrznym. Dlatego, kochani, najważniejsze jest wyrobienie w sobie przekonania o tym, że ty jesteś tą siłą kreującą, czyli musisz w swojej podświadomości wyrobić nowe założenie, założenie o twojej własnej mocy. A wiecie o tym, że założenie wyrabiamy poprzez powtarzanie. Więc powtarzając, że ja mam moc kreacji i utwardzając ten przekonanie, to nowe założenie w swoim umyśle podświadomym, wtedy Twoje manifestacje będą przebiegały w zupełnie inny sposób, będą pojawiały się z większą łatwością, ponieważ będziesz miał zaufanie do siebie, będziesz kreował z tej pozycji 4D, czyli z tej pozycji mocy, z tej pozycji tego zaufania do siebie jako stwórcy, a nie z pozycji 3D, gdzie to jest pozycja siły. Ty chcesz wywrzeć albo uzyskać jakieś pragnienie siłą. Tego nigdy nie zrobisz siłą. Dlatego, kochani, pracujcie nad wyrobieniem nowego założenia, które pomoże Wam w łatwiejszy i szybszy sposób manifestować wszystkie inne Wasze pragnienia.
Zacznijcie właśnie od tego. Wybierzcie sobie chociażby tylko jedną afirmację potwierdzającą Waszą moc i skupcie się na niej i wyróbcie to założenie jako priorytet, a później cała reszta potoczy się tak, jak sobie założycie, bo wiedząc o tym, że prawo zakładania manifestuje według Waszych założeń, to Ty jako siła stwarzająca, zakładając efekt końcowy, a mając już wtedy takie zaufanie do siebie jako stwórcy, dostaniesz to, co założyłeś, bo jak byś mógł nie dostać, skoro jesteś mocą kreującą, skoro jesteś Bogiem, skoro jesteś stwórcą, tak? A więc, kochani, obudźcie w sobie moc, obudźcie w sobie tego olbrzyma, który tam drzemie i manifestujcie życie swoich marzeń. Tego Wam z całego serca życzę i ja już zakładam, że każdy z Was dostaje swoje pragnienia łatwo i szybko. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, polajkuj, zasubskrybuj i zapraszam na następny. Do zobaczenia.